Powiedział, ile zarabia jego syn. Donald Tusk podał, ile zarabia jego syn. Jest wykształcony, ma kwalifikacje, przeszedł egzaminy i w gdańskim urzędzie zarabia miesięcznie poniżej 3000 złotych netto, mówił Donald Tusk o swoim synu Michale. Odpowiedział w ten sposób na pytanie dziennikarza TVP Info, do którego zwrócił się z apelem. Dziennikarz pytał Donalda Tuska, czy jego zdaniem wyrazem nepotyzmu nie jest to, że jego syn, Michał, jest zatrudniony w gdańskim ZTM, a miastem rządzi PO. Jeśli pan to pytanie by uzupełnił jakąś szczegółową informacją, gdzie pracuje mój syn, z jakimi kwalifikacjami, czy to jest spółka Skarbu Państwa, ile zarabia. Mój syn z wyższym wykształceniem, uniwersytet, studia na Politechnice, socjolog, od 20 lat zajmujący się transportem w Gdańsku, jest de facto urzędnikiem do spraw merytorycznych dotyczące komunikacji w Gdańsku i zarabia netto poniżej 3000 złotych miesięcznie. Chce pan to nazwać nepotyzmem? Mówił Tusk do dziennikarza. P. Ojciec szefa podkreślił, że w zadanym pytaniu była teza. Właśnie o tym mówię cały czas. O tym niewiarygodnym wprost zakłamaniu. Czy naprawdę myśli pan, że te łajdactwa, które się dzieją na naszych oczach, można przykryć i zmanipulować tego typu technikami dziennikarskimi? Pytał. Tusk proponuje dziennikarzowi temat. Polityk zaapelował do dziennikarza, aby ten zrobił uczciwy, drobiazgowy i szczegółowy materiał, w jaki sposób Michał Tusk został pracownikiem urzędu w Gdańsku. Ile zarabia, jak wyglądał egzamin, jak wyglądały bardzo wnikliwe przesłuchania, czy była jakaś konkurencja, która była poszkodowana, czy byli inni chętni na to stanowisko, jak wygląda jego dzień pracy. Niech pan zrobi taki materiał i wtedy możemy porozmawiać ponownie o tym pytaniu, czy to jest nepotyzm, podsumował. O sprawę syna Donalda Tuska został później zapytany wicemarszałek Sejmu Ryszard Terlecki. To jest problem pana Tuska i opozycji. My się tym specjalnie nie zajmujemy, wyborcy to ocenią. Mamy na to jeszcze trochę czasu, powiedział podczas briefingu prasowego Terlecki.